Wiara w siebie jest absolutnie potrzebna do tego, żeby realizować coś zupełnie nowego, albo w sytuacjach, kiedy po prostu czujesz, że twoje wcześniejsze doświadczenia spowodowały, że zaczyna ci ona opadać, bądź przestałeś ją mieć, ale potrzebujesz ją z powrotem znaleźć. W tym wideo podzielę się z Tobą tym, w jaki sposób faktycznie tą wiarę w siebie odzyskać, bądź zbudować od zera. Cześć, nazywam się Basia Piasek, witam Cię na moim kanale, gdzie dzielę się z Tobą dobrymi praktykami z doświadczenia, w jaki sposób faktycznie budować takie spełnione i szczęśliwe życie na wszystkich płaszczyznach, od finansowej po relacje i pozostałe obszary. W momencie, kiedy pracowałam jeszcze w korporacjach, zanim założyłam swoje własne firmy, to było około dziesięciu lat, gdzie przechodziłam przez różne duże firmy, miałam tak naprawdę zupełnie inne doświadczenia niż w momencie, kiedy startowałam swój pierwszy biznes, więc nie wiedziałam, czy to, co wcześniej wiedziałam, faktycznie spowoduje, że ten biznes będzie super wychodził, ale działałam z bardzo dużym tak naprawdę takim wewnętrznym przekonaniem, że to może wyjść. Po pierwszym biznesie, który zbudowałam, raczej nie zbudowałam, tylko odrobiłam bardzo drogą lekcję. Kolejne biznesy bardzo mocno wychodziły, jednak nie miałam przeszłych doświadczeń, które budowałyby taką pełną wiarę we mnie, w siebie samą, że to, co będę robiła z drugą firmą, faktycznie wyjdzie, no bo to pierwsza firma, którą budowałam dwa lata, pochłonęła milionowe kapitały, e, ogromną ilość czasu, po kilkanaście godzin dziennie pracy i de facto totalnie się na rynku polskim nie przyjęła. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że bardzo często tracimy taką wiarę w siebie przez doświadczenia, które do tej pory mieliśmy. I od razu się przypomina taka jedna z osób, z którą mam okazję współpracować, osoba, która ma doświadczenie w budowaniu własnego przedsięwzięcia i pierwsze trzy lata, które zainwestowała w budowanie pierwszej swojej działalności, początki były ok, zaczęły przynosić pieniądze, natomiast następnie ten biznes zaczął bardzo mocno mieć taką tendencję schyłkową, czyli zaczął bardzo szybko spadać i tracić ten przychód, który generowała, przez co pomimo tego, że mocno pracowała na celach, na wizualizacji, ale efektów nie było, to powodowało, że jej wiara w siebie i swoje możliwości zaczęła bardzo szybko spadać. Dlatego też w pierwszej kolejności chciałabym, żebyś spojrzał na swoje przeszłe doświadczenia i zobaczył, czy to nie jest przypadkiem tak, że Twoje dotychczasowe doświadczenia, może nie takie świeże tutaj od razu, które dopiero co gdzieś tam miałeś, ale być może miałeś lata temu, bądź dużo wcześniej, to przypadkiem nie one również wpływają na to, w jaki sposób Ty sam oceniasz, czy sama oceniasz swoje możliwości i to, jak dużą wiarę bądź jak małą wiarę w tym momencie masz w siebie, żeby zrealizować to, co przed sobą stawiasz jako ten cel, czy to, do czego chcesz po prostu dojść w życiu. Więc przeszłe doświadczenia, pamiętajmy bardzo często, że one są nie tylko i wyłącznie na poziomie naszego świadomego umysłu, ale również podświadomego i one bardzo często obniżają nam automatycznie takie poczucie ja mogę, tak? Ja jestem w stanie to zrealizować. Więc często poszukajmy w przeszłych doświadczeniach, czy przypadkiem takiej sytuacji nie ma. Co warto wówczas zrobić? Po pierwsze zwrócić uwagę, jak wówczas działaliśmy, bo czasami ta sama, ten sam schemat działania, ten sam sposób działania w jednym na przykład przedsięwzięciu totalnie się nie będzie sprawdzał, ale w innym przedsięwzięciu będzie miał bardzo duże rezultaty. I chciałabym, żebyś myślał z tej perspektywy, W momencie, kiedy de facto masz te doświadczenia wcześniejsze i nigdy w życiu ich tak naprawdę nie brał jako, um, tak po polsku jak to powiedzieć, takie take it for granted, czyli jakby brał ich za pewnik, że to, że działałeś w ten sposób, totalnie nie zadziała zupełnie w innym trybie działania. Czasami pojazd, w którym jesteś, czasami biznes, w którym jest, w którym jesteś, czasami być może na poziomie związków, na przykład osoba, z którą jesteś, to jest jakby miejsce, w którym to po prostu nie może wyjść, albo pojazd, narzędzie czy ekosystem, w którym jesteś, w którym po prostu to nie może wyjść, ale to doświadczenie, które wcześniej miałeś, dało Ci całą masę lekcji i wniosków, które po prostu możesz zaaplikować w kolejnym działaniu. I mówię Ci to z własnego doświadczenia, tak jak powiedziałam Ci, mój pierwszy biznes totalnie nie wyszedł i pomimo tego, że zostałam z milionowymi długami, oprócz kapitału ponad dwumilionowego, który po prostu został, można powiedzieć, spalony na próbach i błędach, a raczej właśnie w drugich lekcjach, bo ja nie lubię tego nazywać błędami, on naprawdę dał mi całą masę wniosków, którą następnie zaadaptowałam w kolejnych biznesach, które mają się bardzo dobrze. Pobudowałam masę biznesów na ponad sześćdziesięciu rynkach globalnie, kilka biznesów sprzedałam, generując dziesiątki tysięcy klientów, od dużych firm korporacyjnych po klientów indywidualnych, w zależności od marki, którą buduję, bo portfolio firmy mam już w tym momencie bardzo duże, ale pierwsza firma mi totalnie nie wyszła. Więc pamiętaj o tym, że przeszłe nasze doświadczenia wcale nie muszą być naszymi przeszłymi doświadczeniami. Tak samo jak na przykład kwestia związków, przenieśmy to na zupełnie inną płaszczyznę. Tak samo na przykład ja zanim wyszłam za mąż, zanim znalazłam partnera, z którym po prostu nie mogłabym sobie lepiej, że tak powiem, wyobrazić osobę, która jest i partnerem życiowym, i biznesowym, i um, lepszym moim przyjacielem, ale dwa pierwsze związki, które miałam, to były związki wieloletnie, jeden miał osiem lat, to były dwie razy zarę-, dwa razy byłam zaręczona i dwa razy zakończałam te związki. Powiedziałam, że one po prostu nie będą miały takiej przyszłości, którą ja chcę mieć z drugim człowiekiem, z którym będę szła przez życie. Więc pamiętaj o tym, że nasze dotychczasowe doświadczenia, twoje dotychczasowe doświadczenia wcale nie muszą stanowić o tym, co będzie dalej. I one nie mogą, a wręcz nawet nie powinny wpływać na twoją wiarę w siebie, tylko powinny dać ci takie poczucie, że hej, mam jakieś wnioski, mam jakieś lekcje i mogę je zaadaptować następnie w działanie, więc to jest gigantyczny plus to, co miałeś okazję do tej pory zebrać. Nie wiem, jak długo mnie obserwujesz, być może znasz mnie już jakiś czas, być może krótko, ale bardzo często jak ktoś mnie już zna trochę lepiej, jest z tych dzisiejszych czasów, nie wierzy, że ja kiedyś miałam bardzo niską wiarę w siebie. Ja potrafiłam w pierwszej firmie, w której pracowałam, to było B M W Polska, Centrala, ja potrafiłam na spotkaniach robić się jako czerwona, jak burak, jak cokolwiek musiałam powiedzieć, bo tak bardzo krytykowałam sama wewnętrznie po prostu to, jaki mam poziom wiedzy w stosunku do ludzi, których widziałam dookoła siebie. I tu dlatego chcę Ci powiedzieć o tej drugiej bardzo ważnej rzeczy, czyli porównywanie siebie. Ponieważ ja miałam tendencję do tego, żeby porównywać siebie bardzo mocno do innych ludzi i robiłam to wiele razy w swoim życiu, gdzie do dziś pamiętam taką sytuację, kiedy porównując siebie do kogoś innego, bo w B M W Polska de facto przechodziłam przez taki proces obserwacji tego, że niektórzy ludzie, którzy są dużo na dużo wyższych stanowiskach, ja tam zaczynałam od praktyk, po prostu nie boją się zadawać pytań, które mi się wydawały, że niby powinni to wiedzieć, a de facto ludzie im na te pytania odpowiadały. I zaczęło to jakby powodować w mojej głowie myśli, mhm, okej, czyli tak naprawdę To dlaczego ja tak wysoko po prostu stawiam tą poprzeczkę automatycznie sobie, obniżając swoją wartość w stosunku do innych ludzi? I powiem Ci, co jest ciekawe. Ostatnia firma, w której pracowałam, zanim odeszłam na swoje, to była firma, do której przyszłam po takich dosyć wyboistych doświadczeniach w życiu prywatnym, które spowodowały, że moja wiara w siebie po prostu spadła na poziom nawet nie zero, ona była na poziomie minus ileś. I ja w momencie, kiedy przyszłam tam do pracy, postrzegałam wszystkich ludzi wokół siebie jako super e, zarąbiste osoby, bo proces rekrutacji był dosyć trudny, tam były takie testy na inteligencję, potem było ileś tam rozmów rekrutacyjnych z x osobami, więc była to dosyć mocna selekcja dużej grupy osób, która na start razem ze mną startowała w tej grupowej rekrutacji, zanim to przechodziło już do takich interakcji jeden na jeden w rekrutacji, czyli wiele etapów, więc ja automatycznie widząc ten proces, kiedy przyszłam do tej firmy, miałam wrażenie, że wszystkie, to było w Procter and Gamble, nie? Miałam wrażenie, że wszystkie osoby, które ze mną pracują, są jakieś super inteligentne, są ponadprzeciętnie zdolne, że wszystko dla nich jest takie jasne i miałam takie postrzeganie wszystkich wokół siebie x poziomów wyżej, poziomów wyżej niż siebie samą. Po trzech miesiącach, kiedy podsumowywał moją pracę mój menedżer i powiedział mi, że jestem jedną z niewielu osób, które on prowadzi, na które na spotkania to ja go rozliczam z rzeczy, które od niego potrzebuję i ja przychodzę zawsze przygotowana, zawsze wszystko mam zrobione i po prostu pracuję bardzo, że tak powiem, w taki bardzo usystematyzowany sposób, co daje wyniki, bo też przychodziłam z rezultatami. I powiedział, że jestem jednym z najsilniejszych osób u niego w zespole, to mi było ciężko w to uwierzyć, bo moje postrzeganie tej rzeczywistości było zupełnie inne niż postrzeganie, które de facto faktycznie było. Dopiero potem z kolejnym czasem pracując z tymi zespołami miałam okazję się przekonać o tym, co mi powiedział ten menedżer, że to wcale nie jest, że wszystkie z tych osób były nie wiadomo ile poziomów nade mną. Bardzo często tak naprawdę ja musiałam za sobą pociągnąć jakichś ludzi, żeby oni byli zaangażowani w jakieś projekty, bo część była bardziej zaangażowana, część była mniej zaangażowana i bardzo szybko stałam się w takiej małej grupie osób wysoko performujących, czyli mających bardzo dobre wyniki i będących ocenianych, powiedzmy, to były takie oceny jakby zespołów w najwyższej, w najwyższym progu, takim najlepszym progu osób pod kątem ich jakości pracy. Ale pamiętaj, moje postrzeganie na początku było zupełnie inne. Dlaczego? Dlatego, że pozwoliłam sobie porównywać się do innych. I często mamy taki mechanizm, który obniża naszą wiarę w siebie, bo patrzymy, a bo komuś coś wychodzi, albo a bo ktoś ma, nie wiem, wydaje nam się super dużą pewność siebie robiąc to, a my jej nie mamy. Albo widzimy tylko część tego obrazu, tylko część tak naprawdę realiów, tego, co się dzieje u innej osoby. Czasami nawet nie zdajemy sobie sprawy z tego, ile ta osoba ma jakiejś swojej walki wewnętrznej, czy swoich wyzwań, bo widzimy tylko jedną stronę i interpretujemy ją po swojemu. Więc to, co Ci radzę, to po prostu wystrzegać się porównywania się do innych ludzi, nie robić tego, tylko bardziej patrzeć, ok, czegoś od kogo mogę nauczyć, albo co mogę podpatrzeć u innego człowieka i na przykład to zmodelować u siebie, i również wykorzystać w moim działaniu, bo pamiętaj, że każdy z nas ma swoje unikalne kompetencje, unikalne talenty i nikt z nas nie jest dokładnie taką samą osobą jak drugi człowiek. Więc coś, co u kogoś na przykład może, nie wiem, wydawać się dużo łatwe, a tobie będzie przychodziło na przykład na początku trudniej, okaże się, że na przykład ty staniesz się, jakaś inna część ciebie będzie dawała ci na przykład dużo lepsze rezultaty, czy pewien wyróżnik, którego nie ma ta druga osoba. Więc nie porównuj się z innymi osobami, bo bardzo często to będzie wpływało właśnie na taką narrację w środku naszej głowy, która nam gada, a bo jestem gorszy, albo to mi idzie wolniej, albo to mi idzie słabiej, a nie widzimy tej ścieżki, którą ten człowiek pokonał, żeby robić pewne rzeczy w określony sposób, widzimy tylko wynik. Trzecia rzecz, którą mocno polecam Ci zaadaptować, żeby faktycznie zbudować taką wiarę w siebie, która będzie Cię pchała do przodu, która będzie pomagała, pomagała Ci realizować to, czego Ty pragniesz, to jest znalezienie tak naprawdę Twojej właściwej, Twojej, niczyjej innej silnej motywacji do działania. I teraz y, powiem Ci tak, ja wiem, że na rynku jest cała masa takiego gadania o rzeczach, które wydaje się, no bo nie wiem, media, prasa, czy reklamy, czy inne tego typu rzeczy narzucają nam czego, co powinniśmy robić, co powinniśmy chcieć, w jaki sposób powinniśmy żyć. Ty wiesz najlepiej, czego Ty chcesz. Nikt inny nie jest w stanie Ci tego powiedzieć. Tylko Ty i wyłącznie wiesz, co naprawdę sprawia Ci radość, czy co naprawdę sprawia Ci szczęście. Jeżeli dzisiaj jesteś w takim miejscu, że nie czujesz do końca, co to jest, rób sobie codziennie ćwiczenie, zapisując, czego tak naprawdę ja chcę. Zadawaj sobie to pytanie, poświęć na nie dziesięć piętnaście minut dziennie, rano albo wieczorem, może masz przerwę w ciągu dnia, to w ciągu dnia i wypisz sobie, czego Ty tak naprawdę chcesz. I powiem Ci, że jak będziesz to ćwiczenie robił codziennie, to zejdziesz tak naprawdę do tego, co jest tym takim driverem, tym, tym czymś, co Cię po prostu napędza do działania. Bo Ty, żeby budować silną wiarę w siebie, będziesz potrzebował również działać, a żeby działać, potrzebujesz mieć motywację do działania. Nikt z nas nie robi czegoś tylko po to, żeby to robić. Każdy z nas robi określone rzeczy, bo coś nas do tego popycha. I dla każdego z nas to będzie co innego. Dla kogoś to będzie kwestia rodziny, dla kogoś to będzie być może to, że uwielbia widzieć wyniki innych ludzi, dla kogoś innego może to jest czas na swoje hobby, na które nie miałeś do tej pory, może lubisz podróżować, może masz zupełnie co innego, co Cię po prostu napędza do działania. To jest Twoja, absolutnie tylko Twoja sprawa, niczyja inna, co Ciebie tak naprawdę motywuje, co sprawia, że Ty chcesz siebie realizować i Ty będziesz siebie wyjmował z tej Twojej strefy komfortu, czy miejsca, w którym nie do końca się czujesz jeszcze dzisiaj pewnie, po to, żeby tą pewność siebie zbudować. Bo w momencie, kiedy faktycznie zaczniesz działać, to jest czwarty punkt działania, powiem Ci, że ja nigdy w życiu nie byłam w stanie zbudować pewności siebie, bo miałam różne fale, że totalnie jej nie miałam, potem ją zbudowałam, potem coś się wydarzyło w moim życiu, że ją straciłam, potem znowu ją budowałam od nowa. Miałam takie fale, tak? Teraz mam ją na takiej tendencji bardzo wysokiej cały czas, ponieważ codziennie nad tym pracuję, czyli to nie jest tak, że pracuję nad tym raz na jakiś czas, po prostu kiedy tego potrzebuję, tylko mam w nawyku pracowanie nad swoją głową, umysłem, świadomością, tym, co sobie powtarzam, tym, w jaki sposób buduję siebie od wewnątrz, żeby mieć bardzo wysoką tą pewność siebie cały czas. Tak? Bo to wówczas nie jest jak taki listek na wietrze, że wystarczy, że nie wiem, masz kilka hejterów i automatycznie po prostu zaczynasz, zaczyna ci opadać pewność siebie, czy bierzesz to do siebie, bo to jest totalnie niepotrzebne, tak? Bo w momencie, kiedy zbudujesz ją na takim poziomie, że ona jest stałą i codziennie o nią, o nią dbasz, to nic nie jest w stanie de facto ci zmiażdżyć, czy to słabe wyniki, czy to właśnie osoby, które ci nie sprzyjają, czy to jakiś krytycyzm innej osoby, czy jakakolwiek sytuacja w twoim życiu, ty będziesz ją cały czas utrzymywał na stałym poziomie i nawet coraz wyższym. Natomiast to, co chcę ci powiedzieć, że za każdym razem, kiedy faktycznie wchodziłam w cykle, na przykład odbudowywania tego u siebie w momentach, kiedy traciłam to lata, tema, lata temu, to nigdy nie byłam w stanie odbudować tej pewności siebie, czy zbudować jej od zera, nie działając. Mogłabym przeczytać milion książek, obejrzeć całe setki super motywacyjnych wideo na YouTubie, kilkuminutowych, jak osobom było ciężko i teraz im wychodzi, ale nigdy w życiu ta pewność siebie nie zostałaby na stałe we mnie i nie byłaby zbudowana w momencie, kiedy nie tylko bym pracowała nad swoją głową, ale również bym działała. Więc pamiętaj o tym, że żeby zmienić faktycznie ten, takie uwierzyć w siebie, zbudować po prostu w to, tą taką wiarę w to, że jesteś w stanie zrealizować to, czego chcesz, potrzebujesz zacząć działać. Jest takie powiedzenie, że działanie leczy strach. Ja się totalnie z nim zgadzam, bo powiem Ci, że nigdy w życiu, kiedy um, zmieniałam na przykład czy to swoją pracę, ludzie kiedyś mi mówili, jak to tak jest, że ty tak skaczesz po tych różnych, jak jeszcze pracowałam dla kogoś, nie, że tak skaczesz po tych różnych pracach, różnych firmach, różnych działasz i sobie jakoś radzisz. Ludziom się, którzy mnie znali, wydawało, że to jest dla mnie takie, o tutaj sobie pstryknę palcami, jestem, działam. Nie. Na zewnątrz wydawało się, że wszystko jest spoko, ale wewnątrz ja walczyłam ze swoim tak naprawdę strachem wewnętrznym, czy tym, czy ja sobie poradzę, czy ja to udźwignę, to jest totalnie nowe dla mnie, ale ja się zawsze do tego przygotowywałam, zawsze poświęcałam czas na to, żeby poznać tą branżę, poznać specyfikę tej pracy, dobrze się przygotowywać, przygotować do takiej rekrutacji, żebym mogła zostać zrekrutowana, a jak potem startowałam pracę i się dobrze sprzedałam na rekrutacji, to też potrzebowałam więcej wysiłku z-, ze swojej strony włożyć, żeby szybciej dopo-, doprowadzić do tego poziomu kompetencji, który powinnam mieć, żeby tą pracę wykonywać. Więc to też był nakład pracy z mojej strony, czyli działanie. I pamiętaj, że jeżeli ty zaczynasz coś nowego albo potrzebujesz odbudować tę swoją pewność siebie, to potrzebujesz tą, tą wiarę w siebie, to potrzebujesz działać. Czyli działać, działać, metoda małych kroków, tak jak słonia się je po kawałku, jak to się mówi, nie jem mięsa, ale <laughs> jest takie powiedzenie, tak? Tak samo ty budujesz tą wiarę w siebie. To się nie dzieje w pięć minut, to się nie dzieje de facto w trzy sekundy, to się dzieje systematyczną pracą nad swoim postrzeganiem siebie, umysłem, tym, co do siebie mówimy, o czym mówię w swoich innych wideo na kanale, jak przeprogramowywać również swoją głowę ale również działanie, czyli akcja. Każdy mały krok będzie takim elementem składowym budującym coraz wyższą, tak naprawdę coraz wyższy pułap tego zaufania do siebie samego, wiary w to, że możesz i następnie również takiego silnego poczucia, że cokolwiek by, że tak powiem, dmuchnęło, nie wiadomo z której strony, to ty silnie idziesz dalej do przodu. Kiedyś uważałam, że ponieważ dotykałam bardzo różnych tematów, bardzo różnych ról, to nie mam jednej silnej kompetencji, to było lata, to było kilkanaście lat temu, że nie mam jednej silnej kompetencji, tylko i wyłącznie mam takie roz-, rozpierzchnięcie na x kompetencji po kawałku i uważałam to za swoją słabość. W momencie, kiedy zaczęłam budować swoją pierwszą firmę, zobaczyłam, że dotknięcie tak różnych tematów było zarąbiste, bo zaczęłam postrzegać coś, co wcześniej postrzegałam jako słabość, jako bardzo silną kompetencję, bo dało mi to umiejętność łączenia ze sobą bardzo fajnie kropek i wykorzystania wiedzy po kawałku z każdego obszaru w to, żeby budować firmę. Potem zaczęłam roz-, rozwijać swoje kompetencje w poszczególnych obszarach typu sprzedaż, czy właśnie takiej umiejętność lidowania, przewodzenia osobom, ale zmieniłam zupełnie sposób postrzegania siebie. I przyszło mi w życiu również pracować z różnymi ludźmi, którzy są zupełnie inni niż ja. Jak ja jestem bardzo poukładana, lubię, jak jest wszystko uporządkowane, zaplanowane, tak są osoby, które są totalnie kreatywne i ich głowa po prostu jakby nie funkcjonuje w ogóle w obszarze porządku. I powiem Ci, że takie osoby, każda inna osoba jest również potrzebna w Twoim ekosystemie, czyli w tym, co realizujesz i w jaki sposób wchodzisz w interakcję z tymi ludźmi. I nauczyłam się, że każdy z nas może mieć zupełnie inne kompetencje niż Ty, ale ma takie talenty, których Ty nie masz i jest dla Ciebie komplementarny. Więc jeżeli Ty, wrócimy do jednego z tych punktów, o których dzisiaj mówiłam, zaczynasz się do kogoś porównywać i nie widzisz wszystkiego, widzisz tylko kawałek, to bardzo często masz błędną ocenę samego siebie i obniżanie swojej wartości. Jeżeli popatrzysz na to, że każdy z nas, tak samo Ty, masz całą masę swoich unikalnych talentów i umiejętności, które naprawdę już dzisiaj wystarczają do tego, żeby zaczął odnosić sukcesy na wszystkich płaszczyznach swojego życia, będzie się dalej oczywiście rozwijał, bo każdy z nas się w życiu rozwija, ale Ty już masz w sobie coś, czego najprawdopodobniej nie widzisz, co powoduje, że ty obniżasz tą wiarę w siebie. Więc uwierz w to, że masz kompetencje, masz skille, masz umiejętności, które dają Ci tak naprawdę bardzo dobrą podstawę do tego, żeby wystartować, żeby działać i żeby realizować siebie. Bez względu na to, czy to jest nowy biznes, który otwierasz, czy to jest drugi biznes, bo pierwszy nie wyszedł, czy jest to jakby kwestia takiego, że zmieniasz swoje, swoją sytuację w obszarze Twoich relacji personalnych. Na każdym z tych płaszczyzn jesteś unikalną, wartościową osobą, która jest w stanie po prostu siebie spełnić w stu procentach. I potrzebujesz to uwierzyć. Ja też potrzebowałam w to uwierzyć, po prostu kiedy na siebie patrzyłam, potrzebowałam zmienić ten sposób myślenia o sobie samej. I kiedy zaczęłam skupiać się na tym, żeby dostrzec, co faktycznie jest moją silną stroną, co jest moją mocną stroną, zaczęłam widzieć rzeczy, które są mega wartościowe, ale porównując do kogoś innego, ktoś zupełnie tego nie miał, miał zupełnie co innego, więc nie ma sensu to porównywanie się. Więc mam nadzieję, że te pięć punktów, które dzisiaj omówiliśmy, są dla Ciebie już przydatne. Również zachęcam Cię do tego, abyś obejrzał kolejne wideo na moim kanale, gdzie mówię o tym właśnie, jak przeprogramowywać swoją głowę i umysł, bo to również ogromnie pomaga w obszarze budowania takiej wiary w siebie, więc Zachęcam Cię bardzo mocno do zasubskrybowania kanału. Ja tymczasem czekam na Twój komentarz pod tym wideo, co dla Ciebie było najbardziej przydatne i co zamierzasz od razu u siebie wdrożyć. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia.